Witam serdecznie, wróżka Astylla się kłania. Witam przede wszystkim wodniki, bo to jest dla Was horoskop na sierpień. Zobaczymy, co tam się wydarzy u Was. Także horoskop oczywiście wróżba, bo są karty tarota, karty wizji i tutaj znaki zodiaku. Zobaczymy na końcu, który znak najbardziej będzie Wam sprzyjał, a który nie. Także jeśli chcecie, oglądajcie. A jeśli chcecie się dowiedzieć coś o mnie, wchódźcie na moją stronę w w w kropka astylla kropka p l lub po prostu gdzieś pod filmikiem w opisie też coś tam się możecie dowiedzieć mniej więcej, co ja robię. Zaczynam. Energia na sierpień, co będzie przeważać u wodnika. No wodnik chyba przestanie się trochę sam oszukiwać, bo no, widać tutaj siódemkę mieczy przy tej gwieździe. No nie wiem, co tam się u Was wydarzyło, ale rzeczywiście musicie stanąć mocniej na nogi. Ten sierpień będzie dla Was już bardziej odpowiedni. Także nie dajcie się znowu wmanipulować w coś, bo będzie tylko smutek. A Wam potrzebna jest radość, odpoczynek, piękny wygląd. E, także myślę, że tutaj właśnie ta przewaga tej cesarzowej będzie, będzie lepiej wyglądać. No cesarzowa to też jest odpoczynek w ładnym miejscu, ale też uważajcie, żeby Was tam nie wydoili z kasy, jak to się <laughs> mówi, bo też widać właśnie takie trochę straty finansowe, ale nieduże, także na, na to nie patrzymy. Patrzymy na to, że energia jest dosyć, dosyć dobra. Co dobrego się dla Was wydarzy, a co złego? Sprawdźmy. Co dobrego wydarzy się dla wodnika w sierpniu, a co złego? Tutaj los Wam coś pomoże, widać koło fortuny, jakieś niespodziewane spotkania, niespodziewane pieniądze. Widać, że parę fajnych, dobrych rzeczy dla Was się może tu zdarzyć. Szczególnie jakaś nowa przyjaźń z bardzo fajnym mężczyzną, tak? Wygląda to na przyjaźń, wygląda to na jakieś wsparcie, ale naprawdę bardzo fajnie to wygląda, także myślę, że parę fajnych, miłych rzeczy Wam się przytrafi. A co złego? No tutaj jest jakieś zatrzymanie kontaktu z kimś, czyli No, oczekiwanie na, na kogoś z waszej strony nie ma sensu w sierpniu, bo jest tutaj zablokowane to wszystko, także pewnego rodzaju em, sprawy też nie tylko uczuciowe, ale też finansowe, na które czekaliście, nie wiem, no mogło tak być, że ktoś miał wam oddać jakieś pieniądze, no jeszcze tego nie ma, jeszcze tego nie ma. Też może nie wypalić jakaś nauka, tak? Też no może być, może nie wiem, no to jest różnie, tak? Zapisujemy się gdzieś i coś tam nie gra w tym wszystkim. Finanse i praca. Finanse i praca. Co tam właśnie u wodnika w finansach i w pracy? Praca jest, ale taka uwiązująca, czyli no wiadomo, że tak jakby musimy się kogoś słuchać, albo być podporządkowani, albo ktoś nas tam gdzieś kręci. No powiem tak, no jak macie wspólnika w firmie, no to uważajcie na niego. A jak z kimś współpracujecie, no to wasi klienci też, czy, czy wasi, nie wiem, no koledzy z pracy, no nie za bardzo to wygląda, jest takie zrzucanie na was jakiś, jakiejś roboty. Także na to zwróćcie uwagę, żeby ktoś was tam nie wykorzystał, nie zmanipulował w jakiś sposób. Co do finansów jest ok, są dobre, jest tu karta mocy, myślę, że finansowo nie jest źle, możecie zarobić jakieś pieniądze, zainwestować również, ale nie z kimś, tylko sami. Sprawy urzędowe i nauka. Sprawy urzędowe. Lekkie przeciążenie, bo niektórych spraw po prostu nie uda się ani załatwić, ani wyjaśnić, ale no cóż, no tak nieraz jest. Mogą jakieś pieniądze z urzędu do Was dotrzeć, to chociaż tyle, a reszta, no spokojnie raczej, no, no cóż, jak będzie odsunięta sprawa, czy jakaś urzędowa, czy sądowa, to Wy na to nic nie zrobicie, to jakby jest odgórnie, także spokojnie. Co do nauki, no właśnie, możecie zawsze czegoś się uczyć. <laughs> Miłość i emocje. Jest horoskop miłości na moim kanale, także na sierpień. A tutaj ogólnie zobaczymy miłość i emocje. Co tu jeszcze będzie się działo u naszego wodniczka? No właśnie, takie zablokowane emocje, takie zablokowane u Was emocje, obciążenie, o, Jest, wy się nie poddajecie, tak? No bo widać, może nawet właśnie kogoś nowego poznacie, ktoś, kto was właśnie będzie wspierał, może nie będzie was interes, ta osoba nie będzie was do końca interesować emocjon-, jakoś uczuciowo, emocjonalnie, ale przecież zawsze przyjaciel czy przyjaciółka się przyda. No, emocje bardzo rozwalone, bardzo, jakoś tak będzie wam ciężko, jakieś takie ograniczenia mm, tych emocji, no takie ciężkawe karty, nie? Albo no, ta siódemka monet może mówić, nic się nie dzieje, po prostu bida z nędzą w tych uczuciach. Okej, no a zdrowie i energetyka. Zdrowie i energetyka u wodnika. Gardło przede wszystkim, w gardle jakieś dziwne sprawy, bo wampir energetyczny się do Was przyczepi i rzeczywiście może być problem. Poza tym ta właśnie podstawy, tutaj czakra jest zablokowana, czyli no będziecie mieli problem ogólnie też z oddychaniem tutaj, oddychanie coś mi się nie podoba, jakaś a, astma albo jakieś dziwne rzeczy. A tutaj nogi, nogi przede wszystkim mogą Wam puchnąć, ale od nerek. Jak już Wam będą nogi puch-, puchnąć, to znaczy, że coś się dzieje niedobrego w nerkach. Także to nie jest, nie jest źle, naprawdę, tam jeden wampir energetyczny <laughs> to nic takiego. Możecie się go pozbyć, nie wiem, kąpiąc się w soli naturalnej na przykład. Ostrzeżenia i rady. Ostrzeżenia i rady. Na pewno się nie zamykać, na pewno się nie izolować, szukać tego szczęścia, radości, spełnić swoje jakieś marzenie. Nie ma dla Was jakichś ostrzeżeń, że nie wiem, co się wydarzy. Po prostu Wy sami tutaj trochę musicie pozbyć się jakichś, zostawić za sobą jakieś frustracje, smutki i wyjść i po prostu zabawić się, dobrze wypocząć, cieszyć się życiem po prostu i tyle. No a który znak dla Was będzie najbardziej, najbardziej tutaj przyjazny? Lew, a najmniej przyjazny Proszę bardzo, koziorożec. Koziorożec dla Was niestety będzie bardzo mało przyjemny. Ok. A zobaczmy, jaka wizja dla wodnika. Jaka wizja dla wodnika. O, proszę. Taka była chyba też dla koziorożca. No właśnie, no tak, bo ostatnio tak. To było to samo się wylosowało. E, I właśnie koziorożec też z wodnikiem coś na pieńku będzie miał. No ale dobra, zobaczmy to, czyli wiedza, badanie i znajomość faktów, przezorność. Jesteś przezorny, oczytany, badasz wszystkie fakty, twoja przezorność zachwyca. Lecz nie zapominaj o swojej intuicji, która bez analizy podpowie ci rozwiązanie. Także, no, wodniki kochane, analizujcie sobie wszystko, ale liczcie też na swoją intuicję. Co ta intuicja Wam podpowiada, szczególnie właśnie wobec innych ludzi, tak? Czy ci ludzie są warci Waszej pomocy, czy ci ludzie warci są Waszej miłości. Także ja Wam życzę na pewno, żeby było sierpień, żeby był udany. Słuchajcie, szukajcie tej swojej miłości, zostawcie stare rzeczy za sobą i do przodu. Cóż, niech magia będzie z Wami, niech lato będzie z Wami. Do usłyszenia. Pa, pa!